Jumper. Rudy Jumper będzie jechał, nie? Tutaj dwie przeszkody, 10 metrów razem. Ale jedzie! Ale skoczył! Skoczył Rudy Jumper! Rudy Jumper! Rudy Jumper! Ale skacze! Ale skacze pięknie! Ale skacze! Co on robi? Co on robi? Co on robi? Pokaż się w kamerze! Pokaż się w kamerze! Ale jeszcze jedzie, nie? Co on odpierdala w ogóle? Pa, i znowu, znowu skacze, nie?
Rudy skacze! Au!
Pa, co robi, nie?
Rudy, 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 jedź!
Oj, prawie się zabił, nie? Ewidentnie, tutaj było widać. Ale skacze! Jak on się zaraz wypieprzy na łeb. Dawaj, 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 pokaż się, pokaż się. Co on robi?
Wywal się!
Co on robi? Co on robi? Ja się pytam.
No to są emocje!
To jest większy profesjonalista niż, nie wiem, Michael Jordan.
Po co komu esport? Po co komu esport? Jeżeli to jest taki kozak.
Dobra, kończymy to, bo on jest za wielkim ciapakiem. Elo.